Dzisiaj w programie Krzysztofa Gonciarza mógłbym sobie zrobić takie ładne ujęcie, że siedzę sobie tam, na tym krzesełku, ale nie mam nikogo, kto by z kamerą postał, więc... Spotykam się dzisiaj z Luke'em, którego już znacie z odcinka o Coney Island. Porozmawiamy sobie troszkę o fotografii ulicznej. Luke mieszka tutaj w Nowym Jorku i pracuje jako fotograf, a w czasie wolnym też jest <laughs> fotografem. Porobimy jakieś zdjęcia streetowe. Ja spróbuję trochę podpatrzeć tutaj techniki.
Ja jestem fotografem głównie, jak się okazuje, streetowym, ale też portretowym, a również podróżniczym, kiedykolwiek jak podróżuję. No ale w Nowym Jorku dużo robię streetu, czyli tego, co chyba zobaczycie w tym odcinku, czyli chadzam po ulicach z małym aparatem albo większym i robię zdjęcia zupełnie nieznajomym ludziom. Tak to mniej więcej wygląda. I jak się robi to wystarczająco często, to przestaje to być dziwne. Nowy Jork jest idealnym miejscem na street, bo jest gęsty, gorący i wszyscy się spieszą, więc ludzie nie zwracają tak bardzo na ciebie uwagi. A jednocześnie nie są to Indie na przykład, gdzie ludzie pozują. Jak zobaczą, że masz aparat, to wszyscy skaczą i chcą pozować. To po prostu życie toczy się swoim rytmem. A ty jako fotograf, jeżeli potrafisz być zupełnie niewidoczny i zrobić zdjęcie z ukrycia, tak żeby nikt się nie zorientował i żeby to wyglądało naturalnie, no to o to w tym wszystkim mniej więcej chodzi, przynajmniej w tym typie fotografii, które ja robię.
Dużo mieszkałeś za granicą, czy podróżowałeś? Gdzie mieszkałeś na przykład?
Mieszkałem w 6 różnych krajach, dużo w Hiszpanii, na północy, na południu, w Madrycie, w Barcelonie, mieszkałem trochę we Francji, mieszkałem w Londynie, mieszkałem w Edynburgu. Także chyba policzyłem kiedyś 10 miast już mam. W San Francisco mieszkałem troszeczkę jedno lato.
Jak tutaj w Nowym Jorku wygląda kwestia praw do wizerunku? Możesz robić zdjęcia w przestrzeni publicznej ludziom?
Możesz, jeżeli jesteś w przestrzeni publicznej, możesz robić zdjęcia i ty jako przechodzień nie masz praw do tych zdjęć. To znaczy, jeżeli ja zrobię komuś zdjęcie w publicznym miejscu, to mogę To zdjęcie używać w zasadzie dowolnie, poza oczywiście tak zwaną defamacją i niecnymi celami, ale jeżeli chcę zrobić wystawę, to jest ok, jeżeli chcę to zdjęcie zamieścić w książce, to jest też ok. Ja jestem rybakiem, który czeka z siecią zarzuconą na Nowojorczyków.
Dla mnie fotografia uliczna jest intrygująca z tego względu, że jak patrzę na to, co sam nagrywam w różnych miastach, to często to się wydaje takie odhumanizowane. Brakuje mi odwagi w kręceniu ludzi w bardziej bezpośredni sposób i myślę, że jakby streetowa fotografia to jest ten zestaw umiejętności i narzędzi, którego mnie brakuje. Stąd właśnie zależy mi na nauczeniu się tego. No to jest skill balansowania gdzieś tam na pograniczu bycia bezczelnym <laughs> i umiejętności wejścia ludziom z obiektywem trochę w ich prywatność.
Słuchajcie, dobrą techniką dla streetowca jest stanie na rogach ulic, bo wtedy macie lewo, ogarniacie prawo i jeszcze macie w ogóle cały przegląd praktycznie 360 stopni. I to wiele streetowców to robi i to działa. Zwłaszcza na takiej zatłoczonej ulicy jak ta.
Jak można w skrócie powiedzieć, taka główna obawa ludzi przed fotografią uliczną to jest, że się wstydzą albo tak przypał podejść, czy coś takiego.
Musisz mieć odwagę to zrobić i tą odwagę można wytrenować. Albo można mieć ją bardziej naturalnie, ale jeżeli chcesz robić zdjęcia z bliska, no to nie ma innej opcji, jak po prostu się przemóc. Im częściej robisz zdjęcia, tym częściej po prostu to ci wchodzi w krew i to rozumiesz, ale trzeba się nastawić na pewne sytuacje, które ani tobie, ani ludziom się nie spodobają.
No. Rozwiązaniem nie jest wziąć sobie długi obiektyw, bo wtedy jakby zmienia się ta cała dynamika, nie? To przestaje być trochę to.
No to znaczy wiesz, zależy jaki typ fotografii robisz, bo ja też używam 85 mm bardzo rzadko, ale używam i jedne z moich ulubionych zdjęć są robione 85, natomiast jeżeli robisz zdjęcia długim obiektywem, bo się boisz podejść do ludzi, no to to jest problem.
No. Aha. Okej. No a tak standardowo, no to ty robisz teraz to 35, tak?
To jest 27, ale to nie jest pełna klatka, czyli to jest 42, coś takiego.
27, okej. 50 mniej więcej.
Nie czaisz się, tylko robisz zdjęcia, no, z pewnością siebie, tak ewidentnie je robisz.
Tak, zdecydowanie. Tak. Ja myślę, że to jest ważne z tego powodu właśnie, żeby nie wzbudzać podejrzeń, że się kryjesz, robisz z biodra zdjęcia.
Mhm.
I jak mnie zobaczą, no to mnie zobaczą. Jak mnie nie zobaczą, to jeszcze lepiej.
Problem z kręceniem jest taki, że jak pytasz człowieka o zdjęcie, no to on wie mniej więcej, wiesz, no po prostu chcesz zdjęcie, jakby może sobie umiejscowić, a jak go pytasz, czy możesz nagrać ujęcie filmowe z nim, to wtedy ludzie trochę głupieją, bo nie wiedzą w ogóle, co ty robisz i do czego to będzie.
No to prawda, to prawda. Tak.
Więc ja często, jeśli pytam o zgodę, to pytam o zdjęcie w ogóle, a potem sobie kręcę 3-sekundowy fragment filmu, nie?
<laughs> Dobry trik, podoba mi się.
No bo to w sumie wychodzi na to samo.
Ja też, jeżeli ludzie na przykład mnie pytają, co się czasem zdarza, a co ty robisz, to ja na przykład nie będę im tłumaczył, że całej historii, że jestem fotografem ulicznym i tu robię kolekcję na temat Coney Island, tylko mówię, że jestem turystą, koniec, kropka.
Okej. A co myślisz o fotografii ulicznej w wydaniu, kiedy się pyta o zgodę? No bo to jednak zmienia gatunek fotografii w ogóle, nie?
Problem, że w momencie, kiedy pytasz się ludzi o zgodę, ludzie zaczynają pozować.
No.
I to nie jest to, czego ja chcę w fotografii ulicznej, bo jak ludzie zaczynają pozować, ludzie mają jakieś wyobrażenie na swój temat, że ten profil jest <laughs> lepszy niż drugi i to zupełnie nie o to chodzi.
Tak, tak.
Natomiast są sytuacje, w których ja pytam ludzi o portret pozowany i te sytuacje są dwie: albo ludzie zaczynają do mnie sami mówić i wtedy to jest takie easy, że jak rozmawiamy o czymś, to wtedy ich na końcu pytam, czy mogę zrobić zdjęcie, albo chcę komuś bardzo zrobić zdjęcie i widzę, na przykład jeszcze mam 20 metrów do tej osoby i widzę, że oni mnie już widzą.
Tak. Mhm.
I że nie ma jakby opcji, żebym ja zrobił je z ukrycia, czy żeby mnie nie zauważyli, że wtedy podchodzę i mówię: oh, that's a great tattoo.
Tak.
Zawsze szczerze, bo ja robię zdjęcia ludziom dlatego, że oni mnie interesują. To nie jest tak, że ja mówię, że oh, you're beautiful, ale nie, it's always honest. Kolejnym takim tipem jest to, że w tego typu kamerach, aparatach ja mam taki ekran tutaj, który się wysuwa, tak? Czyli ja mogę zejść nisko i mieć kąt taki, mogę to z góry zrobić, co nie było możliwe w lustrzankach wcześniej, a teraz na przykład idę i popatrz.
Mhm. No.
Jest zupełnie inna perspektywa i to fajnie wygląda często.
Ale mimo to najczęściej robisz z viewfindera zdjęcia, co
Tak, bo ja jestem tak nauczony, przyzwyczajony, że ja muszę widzieć kadr.
to jest dla mnie ciekawe, bo ja viewfindera praktycznie nigdy nie używam. To dla mnie viewfinder to jest opcja, żeby zasłonić sobie twarz. <laughs> Jakie są rzeczy, których nie powinno się robić w fotografii ulicznej, albo rzeczy, których nie robisz?
To jest kodeks Kordasa. Nie polecałbym, <laughs> róbcie co chcecie, ale nie polecałbym fotografowania bezdomnych. To jest słabe. Nie polecałbym też bycia po prostu tak chamsko bezczelnym typu Bruce Gilden, że nie wiem, on robi świetne zdjęcia, ale to jak on robi, to już dla mnie jest przekroczenie granicy, że się lampę w nos na 3 centymetry i boom. Jak robisz już dużo zdjęcia, dużo stylowych zdjęć, to warto jakby unikać powtarzania tych samych scen. Na przykład w Nowym Jorku, jak ja przyjechałem, robiłem bardzo dużo zdjęć pary unoszącej się i to było takie super, ale mieszkam tu już 4 lata i już raczej nie robię tego, bo to już minęło, tak?
Aha. No jest. Aha.
Nie robię ludzi przechodzących na tle kolorowych jakichś ścian, bo to też już mam takie zdjęcia, więc pewnych klatek ja unikam. Natomiast generalnie szanujcie ludzi, that's all it is.
Męczące takie uczucie wstydu, jak próbujesz wykierować w kogoś obiektyw i w ostatniej chwili czujesz, że twoje ciało ci się tak fizycznie sprzeciwia. Ale to jest też w sumie zaleta małych, małych aparatów i małych sprzętów, nie? Że wtedy bardziej wyglądasz na kogoś, kto tak przechodzi, tak sobie pstryknął zdjęcie, tak mniej na taką poważną operację.
Tak. Jak podnosisz taką lustrzankę do oka, no to już nie ma wątpliwości, że robisz zdjęcia, jakby trudno się z tym ukryć, wszyscy zwracają uwagę.
Tak. Ja nie wiem, z czego to wynika, ale Nowy Jork jest miastem, gdzie światło słoneczne bardzo pięknie się rozchodzi, dużo lepiej niż w Tokio. Może to jest kwestia tych ulic prostopadłych albo ogólnej konstrukcji miasta. Często też światło się odbija od budynków, tak jak tutaj właśnie, więc możesz sobie znaleźć taki fajny spot, gdzie masz z jednej strony światło słoneczne, z drugiej światło odbite, więc masz jakby dwa fajne źródła światła na ulicy, no. W Tokio jest bardzo ciężko znaleźć takie miejscówki. Szkoda, że dzisiaj modelki nie mamy ze sobą. Ładne miejsce.
Kurde, jak tu ładnie. Mówiłem już kiedyś we vlogu, że ładne zachody słońca są nad rzeką w Nowym Jorku, czy nie? Chyba jeszcze nigdy tego nie mówiłem. To teraz powiedziałem. No spoko.
Wiecie co, teraz jest zachód i zachód ma to do siebie, że oprócz tego, że jest piękne, miękkie światło, to też tworzy wiele cieni, tak, siluet. I jest taki podgatunek fotografii ulicznej, którą wiele ludzi teraz robi, która bazuje na tym, właśnie na światłocieniu, gdzie człowiek jest tylko cząstką jakiejś kompozycji matematycznej, powiedzmy <laughs> równania matematycznego. I ta pora dnia jest do tego dobra, bo można łatwo robić właśnie syluety. Jesteśmy w dolnym Manhattanie, gdzie jest wiele geometrycznych figur i to się łatwo w miarę robi. I to jest bardzo popularne, wiele ludzi to robi. Ja to lubię, to się trochę nudzi na dłuższą metę, ale są ciekawe ujęcia.
No to brzmi jak coś, co ja robię, szczerze mówiąc.
<laughs>
No i cała fotografia uliczna fotografią uliczną, ale jak jest zachód słońca 10 na 10, to jakby wszystko trochę traci znaczenie, nie?
To tak.
Tak może być?
Lądują na osobnym blogu moim, którego nikt nie ogląda.
Dobrze, mam nadzieję, że się dzisiaj razem ze mną i z nami nauczyliście czegoś nowego. Bardzo dziękujemy za wskazówki. Powiedz, gdzie cię można znaleźć w internecie?
Proszę. W internecie znajdziecie mnie Instagram The New York Chronicles, strona www.lukekordas.com i co jeszcze? To chyba wszystko. To jako streetowca to tyle, jako portrecista to będziecie mieli pewnie tam podlinkowane Instagram Luc Kordas.
A jeszcze jesteś w trakcie przygotowywania kursu.
A, tak, jestem w trakcie przygotowania kursu warsztatów streetowych na takiej stronie, która się nazywa Skillshare i tam po prostu się wykupuje membership i ja tam zrobię takie 5-6 odcinkowe Tutorial, jak się robi street, będzie odcinek na Coney Island, będzie oczywiście na Manhattanie, także za jakiś miesiąc się pojawi. Sprawdźcie.
Więc tam domyślam się, że więcej informacji na ten temat, bardziej rozbudowane te rzeczy, o których rozmawialiśmy dzisiaj.
Tak jest. Nie inaczej.
Dobrze. To dziękujemy wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Dobranoc.
Pozdrawiamy.